Dostaliśmy wiadomość, że osuwisko ziemi zniszczyło most i rodzina królików jest uwięziona w kanionie. Musimy oczyścić przejście i naprawić most, by je uratować. Rubble może usunąć kamienie za pomocą młota pneumatycznego. Rocky może naprawić most, żeby króliki mogły dokicać do domu. Marshall pomoże Rubble'owi przejść przy pomocy drabiny. Sky zawiezie Rockiego na most helikopterem. Dobrze, Psi Patrolu, ruszamy do kanionu uratować rodzinę królików. Rubble. Rocky. Marshall. Sky. Rubble. Rodzina królików jest uwięziona w kanionie. Musisz pomóc Rubble'owi oczyścić przejście młotem pneumatycznym, by Rocky mógł naprawić zawalony most. Zbieraj wszystkie psie przekąski, jakie uda ci się odnaleźć. Wybierz psią umiejętność. Perfekcyjnie! Niedaleko znajduje się złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy został zebrany. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz.
Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Wybierz psią umiejętność. Wspaniale! Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Pomóż Rablowi przesunąć kamienie na właściwe miejsce. Udało ci się! Tak jest! Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Zebrano kolejne psie przekąski. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Ruszajmy! Pomóż Rablowi oczyścić drogę do królików młotem pneumatycznym. Rabl nie podskoczy tak wysoko. Potrzebujemy drabiny Marshalla. Której psie... Dobrze! Teraz możemy kontynuować. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Wybierz psią umiejętność. Wspaniale! W pobliżu znajduje się złoty odcisk łapy. Znaleziono złoty odcisk łapy. Sprawdźmy, czy uda ci się znaleźć wszystkie.
Po powrocie do bazy można Rubble oczyścił przejście. Teraz kolej na Rockiego. Pomóż mu naprawić most i ocalić króliki. Rocky! Jesteśmy na dobrej drodze. Wybierz odpowiednią psią umiejętność. Perfekcyjnie. Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Złoty odcisk łapy został zebrany. Zbierz wszystkie złote odciski łapy, jakie znajdziesz. Znajdź i zbierz wszystkie psie przekąski, jakie napotkasz. Spróbuj znaleźć wszystkie psie przekąski. Rocky nie skoczy tak daleko. Zawołaj na pomoc Sky, która przestawi tę kłodę. Której psiej umiejętności?
Dobrze, teraz możemy kontynuować. Most przed nami jest zawalony, przez to rodzina królików utknęła. Pomóż Rokiemu naprawić most, żeby króliki mogły wrócić do domu. Aby pociągnąć linę w lewo, użyj lewego drążka. Szybko! Musisz przedostać się przez to przejście, zanim się zamknie. Dobra robota, jesteśmy prawie na miejscu. Wybierz psią umiejętność. Tak jest! Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Wyczuwam gdzieś w pobliżu złoty odcisk łapy. Złoty odcisk łapy. Masz go! Zbierz wszystkie psie przekąski podczas misji ratunkowych, aby otrzymać specjalne przekąski nagrody. Wybierz odpowiedni. Wspaniale! Co za wspinaczka! Chodźmy dalej! Której psiej umiejętności powinieneś Udało ci się! Pomóż Rokiemu przenieść części mostu na właściwe miejsce. Perfekcyjnie! Dobra robota!
Dobra robota, Psi Patrolu! Króliki cieszą się, że naprawiliśmy most i mogą wrócić do domu. Zebrano dość przekąsek, aby otrzymać platynową psią przekąskę. Znaleziono wszystkie złote odciski łapy. Kolejny obrazek został odblokowany. Aby ponownie zobaczyć obrazek, zaznacz odpowiednią misję i naciśnij przycisk trójkąt.